Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu. Już po takim, wiecie, już po rachunku sumienia, co niektórzy, po wczorajszym rachunku sumienia z tej nieczystości serca, którą robiliśmy. Jeśli jesteście po raz pierwszy w ogóle na naszym czytaniu, to też bardzo się cieszę i myślę, że Jezus cieszy się jeszcze bardziej na to spotkanie. Myślę, że w ogóle On za każdym razem, kiedy siadamy, kiedy gospodarujemy sobie dla Niego czas, to On jest po prostu przeszczęśliwy. A wczoraj jeszcze oglądałam takie kazanie księdza Dominika Chmielewskiego, który bardzo dobitnie, dosadnie, słuchajcie, mówi o tym, że nie spowiadamy się z lenistwa. No i mówił właśnie o takich częstych spowiedziach, kiedy ksiądz pyta się o tym, a czy się spowiadasz z tego lenistwa, wiecie. No nie, no gdzie, proszę księdza, z lenistwa? Ja nie jestem w ogóle leniwy. Ja haruję od rana do wieczora. A on mówi, ale nie o takie lenistwo ja pytam. Tu nie o takie lenistwo chodzi, bo możesz się zapracowywać, możesz pracować nawet 24 godziny, ale nie być zaangażowanym w relację z Panem Bogiem, w relację z swoją rodziną. Możesz pracować i jednocześnie być tak wyczerpany, że nie masz czasu na modlitwę. I to tutaj jest już też zaliczane pod lenistwo, które wiąże się z tym, że nie masz już ochoty iść na mszę świętą, że nie masz już ochoty uklęknąć na wieczorną modlitwę i z tego też powinno się spowiadać.
Mamo,
Słucham?
gdzie jest mały miś?
Mały miś? A co, nie masz koło siebie misia? Tam chyba był misiu koło ciebie. Za poduszką albo koło mnie, nie wiem. Tam gdzieś był. Więc tak zdaje nam się czasami, że my nie mamy grzechów, ale te grzechy, one są tak ukryte, że powinniśmy sobie chyba zrobić taki też rachunek sumienia, taki może codzienny nawet, żeby codziennie sobie wyłapywać te chwile, te momenty, te złe myśli, o których było wczoraj, które nam towarzyszą. No a dzisiaj zapraszam Was na kolejne to właśnie spotkanie. Nie bądźmy leniwi, słuchajcie, pozbądźmy się tego grzechu, takiego lenistwa, jeśli chodzi o czytanie Biblii, o poznawanie Słowa Bożego, żebyśmy nie robili sobie właśnie co do tego wymówek, tylko realnie poświęcali te kilka minut dziennie na to spotkanie z Bogiem.
Zanim zaczniemy, to pójdźcie w odosobnienie, w zaciszne miejsce. Tam się zamknijcie. Możecie uklęknąć, położyć się, mieć otwarte bądź zamknięte oczy. Weźcie kilka głębokich oddechów. Odsuńcie od siebie wszystkie myśli i otwórzcie serce na przyjmowanie Słowa Bożego. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Stamtąd zaś wybrał się i udał w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział. Nie mógł jednak pozostać w ukryciu. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, <clears throat> której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, padła mu do nóg, a była to poganka, Syrofenicjanka z pochodzenia, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. I powiedział do niej Jezus: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ona mu odparła: tak, panie, lecz i szczenięta pod stołem jedzą okruszyny po dzieciach. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. A gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące na łóżku, a zły duch wyszedł. Znowu opuścił okolice Tyru i przez Sydon przeszedł przez jezioro Galilejskie, przemieniając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego ręce. On wziął go na bok, z dala od tłumu.
Włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Jak te dzisiejsze słowa poruszają wasze serce? Czasami czytając te fragmenty Pisma Świętego, zdajemy sobie sprawę, że my chyba nigdy nie będziemy mieli takiej wiary jak oni. Ale przecież Pan Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo, czyli tak naprawdę każdy z nas może, ale może każdy z nas nie chce albo nie potrafi, nie stara się o to, by dążyć do takiej wiary. Każdy, kto przychodzi do Jezusa, nie przychodzi po to, żeby Go zobaczyć, żeby sprawdzić, czy On tam jest, czy faktycznie, tak jak ludzie mówią. Oni już tam przychodzą z wiarą, już gotowi po prostu na maksa, że tam będzie uzdrowienie, że jak On ich tylko dotknie, tylko może powie jakieś słowo, to już będzie uzdrowiony. A teraz my, przychodząc na mszę świętą, z jaką wiarą my przychodzimy? Tam też jest żywy Jezus. Na ile zabieramy ze sobą wiary do tego kościoła na mszę, żeby uwierzyć, że chociaż jak ja go zobaczę może w tej Eucharystii, zostanę uzdrowiony. I wiecie, czego potrzebujemy dosyć dużo? Pokory. Tego, czego nam brakuje, to jest pokora i uniżenie się. Nie płaszczenie się, ale uniżenie się przed Najwyższym Sakramentem.
Słuchajcie, ta kobieta, która przyszła do Jezusa prosząc o to, to była poganka. Ona prosiła o to, żeby Jezus uwolnił jej dziecko. To też jest też duża prośba z tego względu i mocna, tak? Bo jak prosimy dla siebie, to może niekoniecznie, ale dla swojego dziecka to potrafimy góry przynosić. Więc tym bardziej wiara gdzieś tam była bardzo mocna. I to pragnienie uzdrowienia. I ona prosiła o to, żeby Jezus wyrzucił ducha nieczystego z niej, z tej córki. A Jezus oczywiście odpowiada jej dosyć tak nietypowo, wiecie, bo on jest też posłany, żeby tam nawracać i tak dalej. I on mówi taką, jak to bywa w jego właśnie zwyczaju, w metaforach, w przenośniach, i mówi o chlebie, czyli o życiu, tak? Chleb jako życie, które on daje. Najpierw powinno dawać się dzieciom, czyli tym, którzy jakby są godni, tak? Bo dzieci to są te osoby, które są godne, nazywana dziećmi Bożymi. A ona jest jakby potraktowana jako to szczenięcie, tak? Jako te takie osoby, które wiedzą, no Jezus wiadomo, że wie, ona sama wie, że ona jest grzesznikiem. Ona sama wie, że ona nie zasługuje na to, co ona prosi. Że jej życie nie było godne. I teraz Jezus mówi, ale pamiętaj o tym, że ty chcesz odebrać chleb, czyli to życie dzieciom, którzy na to zasługują, na to uzdrowienie, a prosisz dla szczeniaków, nie? Może najpierw zostaw to, żebym on czynił tam, a ona z niezwykłą wiarą i z niezwykłą pokorą i uniżeniem, której nam czasem brakuje, mówi: tak, Panie, ale nawet szczenięta jedzą okruszki spod stołu. On chyba był zaskoczony. Myślę, że Jezus się zaskoczył jej wiarą, jej tym, co ona powiedziała. Tą pokorą, którą pokazała. Że jej, tym szczeniętom, też należą się, ale nie, ona absolutnie nie prosi o ten chleb. Ona wie, że ona jest niegodna. Ale żeby chociaż okruszek dostała. Ona wierzy, że nawet okruszek jest w stanie uzdrowić. Dlatego jej córka została uzdrowiona. My mamy całe ciało w Najświętszym Sakramencie Jezusa. My przyjmujemy, jeśli oczywiście jest taka możliwość, można przyjmować nawet codziennie Najświętszy Sakrament, Eucharystię.
Napełniamy się żywym ciałem Jezusa. Ona chciała tylko okruszek, słuchajcie, wyobrażacie sobie? Żebyście przyszli, ksiądz powiedział, akurat komunia się skończyła, nie mam więcej komunii. A wy powiecie, to ja chociaż zliżę okruszki z kielicha. Czy mamy w sobie tyle pokory? I czy mamy w sobie tyle wiary, by Jezus mógł nas uzdrowić? Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.